Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku, w kolejnym tagu. Dzisiaj będzie to tag z archiwum mojej szafy. Zatagowała mnie cudowna dziewczyna z kanału MakeUpAndLook, także dziękuję Ci bardzo, kochana, za otagowanie mnie. Z przyjemnością nagrywam ten tag i przepraszam, że musiałaś tyle na niego czekać, ale no po prostu nie miałam czasu, żeby go nagrać. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że taka piękna pogoda tutaj do nas przyszła. Cudowne słońce, aż po prostu żyć się chce, zupełnie inna energia, jestem taka naładowana pozytywną energią, masakra, coś wspaniałego. W krótkim rękawku po prostu szalałam na dworze, także super. Nareszcie wiosna, może nawet lato, bo powiem Wam, że to już mi podjeżdża tutaj latem, zobaczymy na jak długo, ale cieszmy się, że jest chociaż na razie. Także dobra kochani, także przechodzimy do tagu. Pytań jest 7. Tag jest bardzo fajny, pytania bardzo fajne. Nad niektórymi nie powiem, musiałam się trochę dłużej zastanowić, bo nie wiedziałam do końca, którą rzecz wybrać. Nie wiedziałam, którą wybrać rzecz, ale wszystko mam, wszystko skompletowałam. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Pytanie pierwsze, najstarsza rzecz, jaka jest w Twojej szafie. I tutaj wybrałam sweterek, który mam na sobie. Wy go już u mnie widzieliście, to jest sweterek z H&M-u, różowy z cudownymi rękawami, tutaj takimi na guziczki. Właśnie w nim dzisiaj byłam też na dworze. Także taki sweterek, on Wam powiem, ma już coś około 4 lat i jak możecie zobaczyć, on jest z takim dłuższym włosem i z tym włosem się kompletnie nic nie stało, także po prostu swetra super. Także to jest moja najstarsza rzecz, <laughs> jedna z najstarszych <laughs> można powiedzieć. Dalej, jaka jest najnowsza rzecz w Twojej szafie? Więc najnowszą rzeczą w mojej szafie jest sukienka. Sukienka również z H&M-u, z koronką. Ostatnio miałam fazę na koronki. Tutaj te szlufki wyłażą. Taka sukienka, koronka, jak możecie zobaczyć, w takim bardzo fajnym beżowym odcieniu. Natomiast można przyuważyć, że tutaj, zwłaszcza na rękawach to jest widoczne, ona ma ta koronka jakby poświatę różu. Pod spodem jest również beżowa podszewka, rękawki są nagie, gołe, zwykła koronka. Także tutaj nam nic, broń Boże, nie prześwituje. Tak wygląda tył. Przód tak, taki delikatny, delikatny dekolt i Wam powiem, że tutaj z rozmiarówką oni robią nas w konia, bo według nich to jest po prostu czternastka, na jednym jest czternastka, na drugim jest dziesiątka, czyli czterdziestka. Także naprawdę totalnie pomylony rozmiar, ponieważ ja mam 36, 30, no 36 zazwyczaj, no a to jest niby 40, także powinna teoretycznie na mnie wisieć, a praktycznie jest mi obcisła. Także taka sukieneczka, mój najnowszy nabytek jest po prostu bombastyczna, mega mi się podoba.
Trzecie, najdroższa rzecz w Twojej szafie. I tutaj Wam chciałam, słuchajcie kochani, pokazać mój kożuszek zimowy, natomiast kożuszek został w Polsce, więc Wam pokażę mój płaszcz. Płaszcz, który bardzo dobrze znacie, płaszcz z H&M-u. Patrzcie, póki co to wszystko z H&M-u, ale już więcej nie będzie H&M-u, <laughs> jak tu patrzę. Taki fajny, tu na rękawie guziczek, nic, słuchajcie, kochani, specjalnego, nic nowego. Wy go u mnie naprawdę wiele razy widzieliście, bo ja go też już mam około 4 lat, to jest chyba, to była jego czwarta zima, także słuchajcie, na tyle sezonów mi starczył i przypuszczam, że na kolejny nadal go będę miała, ponieważ mam do niego duży sentyment, bardzo go lubię. Tutaj możemy sobie kołnierz postawić, że jesteśmy opatuleni, no po prostu super, super kożuszek, nic dodać, nic ująć. Dalej, najtańsza rzecz w Twojej szafie, coś co jednocześnie często nosisz. Więc ja tego nie mogłam zrobić jako jedną rzecz, no bo jednak to, co często noszę, nie jest najtańszą rzeczą z mojej szafy. Także to zrobiłam jako odrębne dwa jakby pytania. Najtańsza rzecz w mojej szafie, jaką udało mi się znaleźć, jest to koszula. Jest to koszula z George'a, z Asdy, różowa, z krótkim rękawkiem zapinana również na różowe guziczki. Tutaj Wam zapnę ze dwa, żeby Wam było po prostu lepiej ją zobaczyć. O, słuchajcie, ja za nią dałam jakieś śmieszne grosze, coś koło funta, nie wiem czy mówiłam. Także to jest ta rzecz najtańsza, jaką udało mi się znaleźć, bardzo, bardzo fajna. Koszula, chociaż Wam powiem, dość rzadko noszę koszulę, aczkolwiek nie zaszkodzi mieć. Zawsze się przydaje, a nuż się trzeba ubrać bardziej elegancko. Taka różowa, zwykła jakby w prążek. Także taka koszulinda. I co często noszę. I bardzo często noszę moje spodnie z Kamila, jak wiecie, moja ulubiona, po prostu mój ulubiony sklep. Tutaj też Wam przypnę guziczek. Teraz w końcu Wam mogę pokazać, jak się prawidłowo to pisze. Kameilu, nie wiem, ta pani, która tam pracowała, mi to wymówiła, ale ja za nic nie mogę zapamiętać. No niestety z tego co wiem, tutaj w Szkocji ten sklep nie jest dostępny, a bardzo wielka szkoda, chociaż pewnie Mariusz <laughs> się będzie cieszył, bo bym po prostu tam była częstym gościem w tym sklepie. Takie zwykłe dżinsy długie, słuchajcie, materiał super, jakość super. Chciałam Wam też powiedzieć, że ten sklep ma bardzo dużo różnych rozmiarów, w sensie ma od 34 do 42, może nawet więcej, jak 44 może. Natomiast do 42 ze spokojem tam znajdziecie, ja u nich przeważnie mam 34, czasem się zdarzy 36. Także takie spodenki, słuchajcie, z materiałem się nic nie dzieje, nie powieje, nie wyblaknie Wam w pralce. Jeżeli oczywiście będziecie dobrze prać go. No i się nie rozciąga, także wiecie, założycie 3 razy, wam po prostu z dupy spodnie spadają. Co prawda jak długo w nich siedzicie, to się kolana Wam wygniotą, ale to w każdych spodniach tak jest. Także takie spodenki obcisłe bardzo, bardzo fajnie podkreślają nogi. Ja Wam powiem tak, jak nienawidziłam spodni, chodziłam ciągle w leginsach. Tak teraz mnie częściej zobaczycie w spodniach niż w leginsach, bo po prostu znalazłam to moje ulubione.
Dalej, największa przecena. I słuchajcie, największą przeceną to było jakoś, jak była zima, w New Yorkerze, u mnie w Poznaniu, w rodzinnym mym mieście kochanym, z taką sukieneczkę znalazłam. Ona, słuchajcie, była przeceniona ze 100 zł na 10. Ogólnie za stówę bym jej nie kupiła, bo jakoś tak za taką szmatkę dać stówę to nie bardzo. Natomiast za dychę to bym po prostu wzięła chyba nawet ze trzy, jakby były różne kolory, ale to była jedna jedyna chyba, o ile dobrze pamiętam, może były dwie. Tutaj w gumkę bez ramiożek, spód koronka tutaj i spod niej jeszcze wychodzi materiał, tak fajnie zrobiony w taką jakby falę. Także dla mnie bombastyczna sukienka, słuchajcie. I za tą cenę ze stówy za dychę, pamiętam, że jeszcze były też bluzki po przeceniach z 40 zł na 4 zł, czy tam na 5 też tam pobrałam jak nienormalna. <laughs> Także taka sukieneczka, słuchajcie, no ze stówy na dychę, no jakby nie było 10 razy taniej, jakby nie było, jakbym ją kupiła za stówę, czego bym raczej nie zrobiła, ale załóżmy, że kupiłam ją za stówę, potem idę patrzę za dychę, to bym po prostu się chyba w dupę ugryzła, za przeproszeniem. Także taka sukienka, już widzę, ją upaćkałam, od czegoś nie mam pojęcia, od czego, jak jej jeszcze nie nosiłam. <laughs> Także taka sukieneczka bardzo, bardzo mi się podoba. Po prostu tak ją zobaczyłam, mówię, nie, idziesz ze mną do domu. Dalej, co było największą stratą pieniędzy? I tutaj też patrzałam po tej mojej szafie, po tych moich skupiskach lumpów. Nie mam jakoś ciucha, którego jakoś super żałuję, że kupiłam, czy że to było wyrzucone pieniądze w błoto. Natomiast mam buty, których ani razu na nodze nie miałam. I właśnie nie tyle co żałuję na przykład ich zakupu, to po prostu żałuję tego, że nie miałam okazji ich założyć. I chodzi mi tutaj o moje szpilki z Primarka na naprawdę wysokim obcasie. Taki jest po prostu idealny, jest cudowny, mega świetny. Uwielbiam wysokie obcasy. <laughs> Na dowód tego, że one ani razu nie były noszone, proszę bardzo, jeszcze jest kartka pod spodem. Także tak, buciki na platformie, one są naprawdę fantastyczne. Ja je nosiłam w domu i one są mega wygodne. No niestety nie miałam gdzie ich założyć. Zresztą jak je założę, ja jestem wyższa od mojego faceta, więc też tak mi się trochę głupio idzie, w ogóle czuję się wtedy jak żyrafa, jak wieżowiec. Także tak, ale takie buty mam, jestem spokojna, będą potrzebne, to są takie czarne buciki z Primarka, no są po prostu mega, mega piękne, ja je musiałam mieć, ale jak mówię, ani razu w nich jeszcze nie wyszłam. Dalej, trzy ulubione rzeczy z twojej szafy w tym momencie. I w tym momencie moje trzy ulubione rzeczy to buty, znowu buty, buty, które u mnie widzieliście też na filmiku, przepraszam, jeżeli są brudne, ale byłam na placu zabaw. Takie tutaj zapinane na zameczek z frędzelkami, one ogólnie były przywiązane, znaczy w sensie na jeden supełek, aczkolwiek mi się ciągle odwiązuje, mnie to strasznie denerwowało. Takie fajne buciki, można je też wywinąć, aczkolwiek powiem Wam, że nigdy ich wywiniętych nie noszę, zawsze je noszę tak.
O, i to są buciki z Allegro, moja mama ma takie same. Bardzo, bardzo mi się spodobały. One są z takiej niby skórki, jak to nie jest prawdziwa skóra, gdzie tam, oj tam na pewno nie, nie za tą cenę. One pamiętam były jakieś fajne, tanie były, facet miał chyba ostatnie pary i razem z mamą żeśmy sobie zamówiły. Takie buciki przejściowe na teraz, chociaż Wam powiem, że było mi w nich za gorąco dzisiaj, ale jednak na balerinki bym się jeszcze nie pokusiła, bo jak se giry przeziębię, to pęcherz zaraz przeziębiony i po prostu będę sikać co 5 minut. Także takie kozaczki mi się bardzo, bardzo podobają na płaskim, mega wygodne, żeby latać za młodym właśnie po placu. Kolejną rzeczą jest mój płaszcz. Ten, który widzieliście, który Wam przed chwilą pokazałam. Ja go noszę ostatnio najczęściej, no bo była taka pogoda, a nie inna. Także myślę, że no, na dzień dzisiejszy mogłabym się z nim już pożegnać, schować go głęboko w szafę. Natomiast jeszcze zostawię, pogoda z meną jest, ale to jest też moje ulubione odzienie, mój płaszczyk. I ostatnią rzeczą moją ulubioną jest golf. Golf, który widzieliście w moim filmiku z Jumpexu. Musi już iść, jak widzę, do prania, bo jest jakby z lekka od tynku, od środka ubrudzony. Taki sweterek, tutaj robiony w warkocz, tył ma gładki, z krótkim rękawkiem. Ja pod niego bardzo lubię nosić tą taką, co też była na filmiku nastroju dnia, taka basicowa, granatowa koszulka, bluzka. Oryginalnie ten sweter jest z firmy Apples. I mówię Wam, naprawdę bardzo, bardzo fajny, tak mi się trafiło, tak no super, jestem mega z niego zadowolona. Bardzo, ale to bardzo go pokochałam. Dobrze, kochani, także to był cały tag, to były wszystkie 7 pytań. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zapraszam Was również na kanał MakeUpAndLook. Pod spodem będzie link do dziewczyny, będzie link do jej filmiku z archiwum mojej szafy. Obejrzyjcie, bo jest naprawdę super też nakręcony. W ogóle bardzo miło się słucha dziewczyny. Bardzo miło, tak. Bardzo miło się słucha. <laughs> Poplątał mi się język, za dużo chcę powiedzieć naraz i nie wychodzi mi. Także co, kochani, także jeszcze raz Wam dziękuję bardzo za to, że mnie oglądaliście, za te wspólnie spędzone chwile. Żegnam Was cieplutko, przesyłam Wam nasze słońce, które tutaj jest, ale nie całe, nie całe, <laughs> coś sobie zostawię. Także kochani, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego. Buziaczki, pa pa!